Teoretycznie większość prac budowlanych można wykonać ręcznie, jednak warto sobie przyspieszyć i ułatwić budowę domu za pomocą profesjonalnych maszyn budowlanych. Szczególnie przy budowie w systemie gospodarczym należy zadbać o odpowiednie wyposażenie. Sprawdźmy więc, jakie podstawowe maszyny budowlane przydają się podczas stawiania wymarzonego domu. Jakie maszyny budowlane są niezbędne przy budowie domu? Podczas realizacji projektu domu przydaje się konkretny sprzęt budowlany, który nie tylko przyspiesza, ale i usprawnia cały proces budowy domu jednorodzinnego. Pozwala też na bardziej komfortowe warunki pracy na budowie. Roboty ziemne. Jakich maszyn budowlanych będziemy potrzebować? Podstawowe maszyny stosowane na tym etapie budowy to koparka, ładowarka, spycharka, wywrotka. Można oczywiście zdecydować się na uniwersalną koparko-ładowarkę. Podstawowe maszyny stosowane do zagęszczenia i ubicia podłoża to walce lub mniejsze zagęszczarki. Nie oznacza to, że korzysta się z każdej wymienionej maszyny budowlanej. Wiele zależy od rodzaju terenu, ale także od rodzaju materiału, z którego buduje się dom i pod tym kątem należy dokonać wyboru. Koparka na placu budowy. W zasadzie nie można sobie wyobrazić żadnego placu budowy bez koparki, która jest wręcz niezbędna na etapie wykonania wykopu pod fundament, ale także wykopu pod szambo, kanalizację czy też pod budowę stawu lub basenu. Owszem, można też wynająć kilka osób, które zamiast maszyny wykonają to za pomocą łopat i szpadli, ale niekoniecznie będzie to opłacalne. Mało osób zdaje sobie sprawę z tego, że do prac ziemnych niezbędne jest odpowiednie przygotowanie, fachowość oraz pełne zaangażowanie osoby nadzorującej, a to automatycznie przekłada się na wysoką cenę. Ponadto dochodzą koszty ubezpieczenia pracowników, podatek i Z U S. Wynajem koparki wyjątkowo się opłaca, ponieważ prace trwają naprawdę krótko. Wierzchnią warstwę gruntu, czyli humus, można zdjąć już w dwie trzy godziny, a wykonanie wykopu pod fundamenty zajmie nie więcej niż dwa dni, a często robi się to w ciągu jednego dnia. Praca jest szybka, ale i wygodna. Ziemię od razu można ładować na wywrotkę i wywozić z placu budowy. Nie trzeba jej składować w jedno miejsce za pomocą taczek, jak to się dzieje przy pracach ręcznych. Nie wolno jednak zapominać, że niektóre fragmenty wykopów wymagają wykonania ręcznego, przede wszystkim w gruncie piaszczystym, ale nie tylko. Chodzi o to, aby na budowie uniknąć poruszenia gruntu rodzimego stykającego się z fundamentem. Każda koparka składa się z podwozia, a więc zespołu nośnego oraz nadwozia z silnikiem.
urządzeniami sterującymi i kabiną operatora. Na placu budowy domu raczej nie wykorzystuje się koparek pracujących w cyklu ciągłym, które posiadają kilka naczyń urabiających, aby poszczególne etapy pracy można było wykonywać bez żadnej przerwy. Zdecydowanie powszechniejsza jest koparka pracująca w cyklu przerywanym wyposażona w jedno naczynie urabiające. Tego typu maszyny budowlane przenoszą naczynie z urobkiem, opróżniają je, a następnie powracają do pierwotnej pozycji pracy. W zależności od osprzętu roboczego mamy do czynienia z koparkami przedsiębiernymi, które pracują na dnie wykopu. To maszyny, które sprawdzają się szczególnie przy wykopach mających dużą objętość. Koparkami podsiębiernymi, które nie zjeżdżają do wykopu i pracują na jego górnej krawędzi. Te maszyny są idealne przy niewielkiej powierzchni działki, a także kiedy nie ma możliwości wprowadzenia maszyny na dno wykopu. Koparkami chwytakowymi, które nadają się do wykonywania wykopów głębokich, ale o stosunkowo niewielkiej średnicy. Będą to na przykład wykopy pod studnię albo mały staw. Koparkami zbierakowymi, które mają charakter bardzo uniwersalny i stąd tak często wykorzystuje się je przy stawianiu domu. Takie maszyny doskonale sprawdzają się przy robieniu wykopów zarówno na małych, jak i dużych przestrzeniach, a także wyjątkowo wąskich wykopów pod instalację wodną czy instalację elektryczną. Tego typu koparki są wyposażone w zbierak wleczony na linię, który odspaja grunt pod wpływem własnego ciężaru oraz siły naciągu liny. Zasięg ramienia wynosi do dwudziestu metrów, a pojemność zbieraka do dwa metry sześcienne. Minikoparkami, które również chętnie stosowane są przez inwestorów indywidualnych. Te maszyny bez problemu pracują na budowie nawet w trudno dostępnych miejscach, gdzie cięższe i większe maszyny nie mają zastosowania. W przypadku wyboru określonej koparki należy też zwrócić uwagę na rodzaj podwozia, ponieważ maszyny kołowe sprawdzą się wyłącznie na utwardzonej powierzchni. Jeżeli teren jest dość grząski, gdzie brak jest utwardzonej powierzchni, niezbędne jest skorzystanie na budowie z koparek gąsienicowych. Ładowarka. Rodzaje w pracach ziemnych. Podczas budowy domu można również skorzystać z ładowarki, która ma zastosowanie szczególnie w porządkowaniu terenu. Ładowarkę wykorzystuje się też do wybierania gruntu, załadunku i przewozu urobku na bliskie odległości bądź przenosząc ciężkie materiały budowlane. Nadaje się nawet do niewielkich wyburzeń. Do wyboru są maszyny kołowe i gąsienicowe, a najbardziej popularne okazują się ładowarki z załadowczym osprzętem w formie łyżki z zębami. Jeżeli na placu budowy znajduje się dużo kamieni, to należy zdecydować się na osprzęt w postaci ażurowej łyżki. Z kolei ładowarka wyposażona w wiertnicę jest idealnym urządzeniem do wykonania odwiertów pod słupy. Na delikatnym gruncie, W miejscach trudno dostępnych albo podczas przygotowania terenu ogrodu warto skorzystać z mini ładowarki, która nie wywiera dużego nacisku na osie, a tym samym nie niszczy podłoża. Mini ładowarki to maszyny, które mają małą masę, niektóre modele jedynie tysiąc pięćset kilogramów, a ponadto niewielkie wymiary. Wysokość tych maszyn wynosi około dwa metry, a długość trzy metry razem z szuflą. Koparką ładowarka Koparką ładowarki to świetna alternatywa dla koparki ze względu na swój bardzo uniwersalny charakter. Pełni jednocześnie funkcję koparki i ładowarki. Do wyboru są maszyny budowlane kołowe i gąsienicowe, a podstawę konstrukcji stanowi T Z W, Buda, którą jest często traktor. Ich zastosowanie jest nieocenione nie tylko przy wykonywaniu wykopów, doskonale sprawdzają się do profilowania terenu. Koparką ładowarki można nawet wykorzystać do karczowania krzewów. Koparką ładowarkę wyposaża się w dowolny osprzęt, w zależności od zapotrzebowania. Może to być wielofunkcyjna łyżka wyposażona w widły bądź w ostrza, ale również łyżka do skarpowania czy też widły paletowe. Na placu budowy domu jednorodzinnego czasami trzeba przenieść ciężkie materiały i wtedy koparko-ładowarka z widłami paletowymi idealnie się sprawdzi. Osprzęt łatwo wymienić, a to dzięki szybkozłączom koparkowym oraz hydraulicznym szybkozłączom ładowarkowym. Wywrotka do wywozu ziemi lub gruzu. Te samochody samowyładowcze są niezbędne na każdym placu budowy, aby wywieźć ziemię i gruz albo też dostarczyć materiały N P lepszej jakości ziemię ogrodową. Podczas budowy garażu albo oczka wodnego sprawdzą się wywrotki najmniejsze o wadze trzy przecinek pięć do osiemnastu ton, które mogą przewieźć maksymalnie dziesięć ton ładunku. Przy budowie domu może zachodzić konieczność skorzystania z większego modelu trzyosiowego, dzięki czemu zaoszczędzi się na ilości kursów, ponieważ jego ładowność wynosi kilkanaście ton. Na trudnym terenie sprawdzą się zaś wywrotki czteroosiowe o ładowności siedemnaście do dwudziestu ton bądź ciągnik siodłowy z naczepą samowyładowczą o ładowności aż dwadzieścia dziewięć ton. Spycharka, niezbędna maszyna do robót ziemnych. Ta maszyna budowlana również służy do wykonywania różnego rodzaju robót ziemnych, a przede wszystkim przydaje się przy wykonywaniu nasypów, wszelkiego rodzaju wykopów, niwelowaniu i profilowaniu terenu oraz jego plantowaniu. Spycharkę można też wykorzystać do karczowania krzewów i drzew. Praca spycharki polega zaś na odspajaniu lemieszem gruntu od podłoża i przesuwaniu urobku na niewielkie odległości bezpośrednio po podłożu. Każda spycharka składa się z ciągnika i osprzętu, czyli układu zawieszenia ze sterowaniem, a także lemiesza. Na budowach wykorzystuje się maszyny kołowe lub gąsienicowe. W zależności od potrzeb można też zdecydować się na spycharko-zrywarkę z osprzętem zrywarkowym albo spycharką-ładowarkę z osprzętem ładowarkowym. Co ważne, taki dodatkowy osprzęt spycharek stosuje się również w innych maszynach budowlanych N P, koparce łyżkowej. Maszyny budowlane stosowane do zagęszczenia gruntów. Walec ta maszyna budowlana służy do zagęszczania gruntów podczas robót ziemnych i przygotowania ich do dalszych etapów prac. Każdy walec składa się z ramy, wałów, obudowy, silnika, układu sterowania, mechanizmu związanego z pracą wałów. W przypadku konieczności uzyskania gładkiej i równej powierzchni przy stosunkowo niewielkiej głębokości zagęszczenia sprawdzą się modele walców statycznych. Idealne są do zagęszczania gruntów spoistych i górnych warstw nasypów. Praktycznie do każdego rodzaju gruntu nadają się zaś walce wibracyjne, które charakteryzują się naprawdę dużą efektywnością zagęszczania, a przy tym są dość lekkie. Zagęszczarka. Ubicie nawierzchni na placu budowy domu jednorodzinnego dość często stosuje się zagęszczarki, dzięki którym można w odpowiedni sposób i skutecznie ubić w zasadzie każdy rodzaj gruntu w celu uzyskania idealnie gładkiej nawierzchni. Zagęszczanie następuje w wyniku procesu wibrowania. Zagęszcza się nie tylko ziemię i piasek, ale także beton. To wprost idealny sprzęt budowlany do przygotowania terenu przed ułożeniem kostki brukowej czy ścieżek ogrodowych. Zagęszczarka jest niezastąpiona w dość trudno dostępnych miejscach. Najważniejszym elementem każdej zagęszczarki jest płyta metalowa napędzana za pomocą silnika elektrycznego lub spalinowego. Płyta tych maszyn odbija się od podłoża, które w ten sposób zostaje zagęszczone. Bardziej intensywne w działaniu okazują się modele wibracyjne, ale również zagęszczarki płytowe spokojnie sprawdzą się na placu budowy domu jednorodzinnego. Na pewno są mniej wymagające w działaniu i lżejsze, ponieważ ich waga nie przekracza stu kilogramów. Z taką zagęszczarką poradzi sobie nawet amator. Przy wyborze odpowiedniej zagęszczarki należy jednak uwzględnić rodzaj podłoża. Czasami na budowie trzeba użyć maszyn większej mocy i głębokości zagęszczania. Maszyny budowlane stosowane podczas prac budowlanych i instalacyjnych. Na tym etapie wykorzystuje się przede wszystkim mniejsze sprzęty budowlane oraz różnego rodzaju elektronarzędzia. Konieczna jest przede wszystkim betoniarka, ale również przydaje się zagęszczarka. Trudno także o komfort pracy bez elektronarzędzi, jak szlifierki, frezarki, listwy do wygładzania betonu, wkrętarki, przecinarki, aparatu spawalniczego. Bardzo przydatny bywa agregat prądotwórczy. Betoniarka. Pojemność bębna podczas budowy domu jednorodzinnego niezbędna jest betoniarka, którą dobiera się zależnie od ilości osób pracujących. W przypadku dwóch osób spokojnie wystarczy model o pojemności sto trzydzieści litrów. Łatwo urobić dwie taczki zaprawy betonowej. Jeżeli pracuje większa ilość robotników, to i betoniarka powinna być mieć większą pojemność, aby nie spadła wydajność pracy. W takiej sytuacji należy rozważyć wynajem betoniarki z grubej blachy o pojemności sto pięćdziesiąt do trzystu litrów i wtedy nikt nie będzie zmuszony do czekania na kolejną porcję zaprawy. Jeżeli do wykonania są jedynie drobne prace przydomowe, to wystarczy mała betoniarka o pojemności około osiemdziesiąt litrów. Przy wyborze trzeba zwrócić uwagę, że pojemność całkowita oznacza pojemność całego bębna, a bardziej istotna jest pojemność zasypowa, informująca o tym, ile będzie można wymieszać zaprawy w bębnie. Ważna jest także moc silnika. W przypadku pojemności bębna powyżej stu litrów i mocy silnika poniżej zero przecinek pięćdziesiąt kilowatów należy liczyć się z koniecznością wstępnego rozruchu z pustym bębnem, a to automatycznie wydłuża czas pracy. Agregat prądotwórczy to wyjątkowo przydatny i często wykorzystywany sprzęt budowlany, który w dużym stopniu ułatwia realizację całej inwestycji. Agregat należy do grupy maszyn, które stosuje się praktycznie na każdym etapie budowy domu, a jego zadaniem jest uniezależnienie prac od stałych dostaw prądu. Na wynajem agregatu prądotwórczego decydują się przede wszystkim inwestorzy budujący w miejscach szczególnie narażonych na przerwy w zasilaniu energetycznym. To powodowałoby przestoje w pracach i wydłużało czas realizacji inwestycji. Prace wykończeniowe. O ile większość inwestorów kupuje poszczególne akcesoria do malowania, to już raczej rzadko decyduje się na nabycie odkurzacza budowlanego czy profesjonalnej zamiatarki. Maszyny budowlane, wynajem. Do budowy domu jednorodzinnego nikt nie będzie specjalnie kupował drogiego sprzętu budowlanego. Nawet koszt zakupu maszyny używanej jest na tyle wysoki, że po prostu jest to nieopłacalne, a ponadto po zakończeniu prac nie ma żadnej zasadności posiadania własnej koparki czy betoniarki, chyba że ktoś planuje otwarcie wypożyczalni maszyn budowlanych. Na szczęście można skorzystać z wynajmu maszyn budowlanych, ponieważ we wszystkich regionach naszego kraju działają tego typu wypożyczalnie. Nie powinno być większych problemów z szybkim skorzystaniem z oferty w przypadku drobniejszego sprzętu wykorzystywanego na budowie, jak młot pneumatyczny, betoniarka czy cykliniarka. Wystarczy w zasadzie podpisać umowę i wpłacić stosowną opłatę kaucyjną, aby wypożyczyć najbardziej potrzebne narzędzia. Jednak warto wcześniej zorientować się, czy potrzebne większe maszyny, jak koparki bądź wywrotki nie są zarezerwowane przez kogoś innego na konkretny termin, który i nam najbardziej odpowiada. W każdym większym mieście działa jednak co najmniej kilka firm zajmujących się wynajmem maszyn budowlanych. Przy wynajmie kluczowe okazuje się dobre rozplanowanie wszystkich prac. Trzeba pamiętać, że płaci się za każdy dzień użytkowania maszyn i dlatego wynajem N P betoniarki, jeżeli jeszcze nie przystąpiło się do wykopu fundamentów, po prostu mija się z celem. Ostateczny koszt wypożyczenia maszyn jest uzależniony od regionu kraju, terminu wynajmu, a także specyfiki sprzętu. Stawki za wynajem maszyn w poszczególnych wypożyczalniach mogą się różnić, więc dobrze przeanalizować cenniki więcej niż jednego usługodawcy lokalnego, aby wybrać ofertę najkorzystniejszą. Oczywiście najwyższe ceny będą w największych miastach. Warto przy tym pamiętać, że często relatywnie bardziej opłacalny okazuje się wynajem maszyn N P na tydzień niż na jeden dzień. Jeżeli więc uda się dogadać po sąsiedzku, to koszty wynajmu można obniżyć. Niektóre wypożyczalnie wprowadzają limit przejechanych kilometrów albo też dają do wyboru opcję bez limitu, która ma trochę wyższą cenę. To są kwestie, na które na pewno należy zwrócić uwagę. Każda wypożyczalnia maszyn budowlanych i elektronarzędzi wprowadza opłatę kaucyjną, która może mieć różną wysokość, zależnie od rodzaju i specyfiki wypożyczanego sprzętu. Jest to jednak doskonały pomysł na zaoszczędzenie funduszy prywatnego inwestora. Jak przedstawiają się koszty? W przypadku koparki koszt wynajmu dobowego wynosi trzysta dziewięćdziesiąt do czterystu czterdziestu złotych. Najniższe ceny są na Lubelszczyźnie, Podlasiu i w województwie świętokrzyskim. Podobnie kształtują się ceny dla koparkoładowarek czy ładowarek. Wywrotka dwuosiowa to koszt około czterysta złotych, ale przy trzyosiowej i czteroosiowej cena wzrasta nawet do pięciuset złotych. Wynajem walca to około trzysta do czterystu pięćdziesięciu złotych za dobę. Betoniarki bębnowe o pojemności zasypowej sto do stu pięćdziesięciu litrów można wypożyczyć za trzydzieści sześćdziesiąt złotych za dobę, a do tego jeszcze należy doliczyć kaucję w wysokości dwieście pięćdziesiąt do pięciuset złotych. Agregaty prądotwórcze o mocy sześć do sześć przecinek pięć kilowatów są dostępne za pięćdziesiąt do stu dwudziestu złotych za urządzenia jednofazowe. Agregaty trójfazowe są droższe w wynajmie i doba wynajmu tych maszyn można oznaczać wydatek około sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Wysokość kaucji zależy zaś od specyfiki sprzętu i wynosi pięćset do dziewięciuset złotych. Najpopularniejsze zagęszczarki o sile od środkowej trzydzieści jeden do trzydziestu ośmiu newtonmetrów można wynająć za sześćdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu złotych za dobę, a kaucja to trzysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych.
Wypożyczalnie maszyn budowlanych oferują również możliwość wynajmu elektronarzędzi, które przydają się na budowach lub podczas bądź remontu domu. Koszt wynajmu standardowych spawarek typu M I G mat wynosi dwadzieścia pięć sześćdziesiąt złotych przy kaucji trzysta pięćdziesiąt pięćset pięćdziesiąt złotych. Klienci indywidualni często też wypożyczają wiertarki sieciowe z udarem bądź specjalistyczne młotowiertarki o trzydzieści pięć do o pięćdziesiąt, to oznacza wydatek trzydzieści sześćdziesiąt złotych za tę pierwszą oraz czterdzieści osiemdziesiąt złotych za drugą. Kaucja zaś to dwieście pięćset złotych. Jedno jest pewne, zakup nowych maszyn budowlanych okazałby się zbyt wysoki dla prywatnego inwestora, który buduje swój dom. Z kolei zakup używanych maszyn budowlanych jest obarczony większym ryzykiem, że sprzęt odmówi posłuszeństwa w najmniej oczekiwanym momencie. Zresztą cenowo też nie przedstawia się to korzystnie. Wynajem maszyny budowlanej to duże oszczędności. Za kilka dni wypożyczenia maszyn budowlanych płaci się znikomy odsetek ceny nowego sprzętu. Warto również pamiętać, że wszystkie maszyny budowlane oddane do wynajmu mają pełne ubezpieczenie, a to przecież byłby dodatkowy i niemały wydatek przy zakupie nowych bądź używanych maszyn budowlanych. Maszyny budowlane wynajmuje się razem z operatorem, jeżeli jest taka konieczność, a podatki, amortyzacja, ubezpieczenie operatora N P, koparki, a także koszty paliwa zostają wliczone w cenę wynajmu. Należy jedynie się upewnić, czy nie trzeba dopłacić za dojazd maszyn budowlanych, co może mieć miejsce w razie niewielkiego zakresu pracy albo dużej odległości pomiędzy miejscem wypożyczalni maszyn budowlanych a terenem budowy.